W sklepie TVS razem ze mną już jest Jacek Silski. Dzień dobry.
Witam Ciebie bardzo serdecznie i witam wszystkich Państwa.
Będzie podróż i to daleko razem z Tobą, ale zanim przejdziemy do Twojej płyty, która z podróżą ma wiele wspólnego, nie może być inaczej zresztą, to muszę zapytać Cię o Twoje podróże. Jak tam? <laughs>
Ha, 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 ha. Więc podróżuję, owszem, podróżuję po naszą Lenkę do przedszkola i z powrotem. A jest to jakieś około 600 metrów tam i z powrotem.
Widzisz, czyli masz podróż.
Tak, tak. Ale jest to tak, tak.
Codzienna przebieżka jest forma.
I codziennie spotykam kogoś innego. <laughs>
<laughs> Widzisz, podróże kształcą, ty sobie wykształtujesz mięśnie nóg, sobie biegasz tam i z powrotem.
Tak. Tak.
Ale tutaj dzięki twojej płycie tak naprawdę można podróżować wiele dalej, no bo ta płyta nie bez kozery zatytułowana jest Muzyczne podróże po świecie z Jackiem Silskim. I chciałabym, żebyś opowiedział, dlaczego akurat muzyczne podróże po świecie. Czy chodzi o muzykę, która na tej płycie jest?
Również, ale przede wszystkim ten tytuł wziął się z pomysłu, którym jest audycja, którą prowadzę w radio. To właśnie muzyczne podróże po świecie ze mną i tam prezentuję muzykę polską, ale i również z całego świata, czyli moje pasje.
No właśnie, bo to jest twoja wielka pasja. Ty jesteś znany z tego, że nie śpiewasz tylko w języku naszym, polskim, ale też w wielu innych językach i dzięki temu przenosisz nas w różne strony świata. I tak właśnie jest na tej płycie. I widzę tutaj przeróżne tytuły w obcych językach. Jakbyś mógł przytoczyć takie piosenki, które są najbardziej tobie bliskie? Z tych tutaj, których jest bardzo dużo.
Zerkam tak i, kochani, nie widzę dalekiej. Wszystkie mi są bliskie.
A widzisz, jednak.
<laughs> Wszystkie, ale myślę, że coś takiego jak
Vaya con Dios.
Vaya con Dios, na to samo spojrzałem, tak.
A, widzisz?
Gozar la vida, ale Mona Lisa, myślę właśnie ta w strugach deszczu, Mama, to piosenka, do której napisałem tekst. No myślę, że tutaj jest to po prostu płyta, myślę, że na długą drogę w podróż, kiedy Państwo wyjeżdżacie na wakacje czy na weekend.
Na jak długą drogę, o tym powiemy oczywiście już za chwileczkę, bo do rozmowy z Jackiem jak najbardziej jeszcze wrócę. Ale jak na razie chciałabym Państwa odesłać do dziewczyn ze sklepu TVS, a oto trzy numery telefonów. 32 608 99 06, 32 608 99 39, 32 608 99 20. Koszt połączenia według taryfy operatora albo zamawiacie przez internet www.tvs.pl/sklep.
Jacek Silski w dalszym ciągu razem ze mną. Muszę cię, Jacku, zapytać, czy twoje podróże, które często odbywałeś przed rokiem, <laughs> wcześniej, dokładnie, przed pandemią, one na pewno w jakiś sposób cię kształcą i pozwalają ci tworzyć tą muzykę, którą tworzysz.
Czyli wcześniej generalnie. Krótko mówiąc, przed pandemią. Tak.
Nie wyobrażam sobie, że jest inaczej.
To znaczy te podróże, które w tej chwili mam przyjemność odbywać, to zupełnie już jakby inny etap. Natomiast duży wpływ na mnie wywarło podróżowanie po Europie, kiedy jeździłem z musicalami od Polski po Portugalię, na Skandynawię i aż na Sycylię. Więc miałem takie, jeździłem kilka razy, kilka lat pod rząd, to było takie półroczne tournée. I myślę, że właśnie przebywanie w różnych krajach nastawiło mnie tak muzycznie na takie szerokie horyzonty. Jak wiesz i wiecie Państwo, uwielbiam muzykę i francuską, i hiszpańską, i latinoamerykańską. No jest mnóstwo tych moich pasji. Wszystkiego naraz nie da się ogarnąć, więc trzeba ten chaos jakoś zebrać w jedną płytę i myślę, że tak się właśnie stało z tymi dwoma krążkami, bo to po raz pierwszy jest wydanie dwukrążkowe i to też z racji tego, że mnóstwo z nas miało teraz wiele czasu.
No właśnie.
Z tym czasem coś trzeba było zrobić, ten czas trzeba było spożytkować. Spożytkowałem go właśnie na nagrania. Było tyle materiału, że powstały po prostu dwa krążki po raz pierwszy.
Dokładnie tak. I słuchajcie, tutaj w tym pięknym opakowaniu mamy aż dwie płyty CD. Na jednej płycie CD jest 15 utworów i na drugiej płycie CD także jest 15 utworów, czyli tak naprawdę bardzo, bardzo dużo muzyki. I tak jak już wspomniałeś, są to...
Razem 30.
Dokładnie. <laughs> Brawo, z matematyki szósteczka, pięknie, brawo.
Ale policzyłem pięknie, tak.
I tak jak już wspomniałeś, są to przeróżne utwory. No i oczywiście jest piosenka tytułowa, czyli W strugach deszczu.
Tak, bo no tak, już jest pomysł na to, żeby powstała piosenka W promieniach słońca. Ale w strugach deszczu jak najbardziej teraz się przydaje, dlatego że mamy piękną, słoneczną pogodę, jest mega gorąco, więc można się troszeczkę ostudzić w tych strugach deszczu, przynajmniej w wyobraźni.
Pogodę. Wiesz co, ja myślę, że w twoim przypadku raczej rozgrzać, jeżeli chodzi o tą muzykę, nie odwrotnie.
No to właśnie, to jeżeli ktoś będzie tak rozgrzany do czerwoności, to wtedy sobie włącza utwór pod tytułem W strugach deszczu i troszeczkę się schładza.
I tego Państwu oczywiście życzymy, ale żeby tak zrobić, to trzeba taką płytę po prostu mieć. Zatytułowana jest W strugach deszczu. Dwie płyty CD w jednym opakowaniu, łącznie 30 utworów, jak pięknie Jacek policzył. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. A ja tradycyjnie odsyłam Was do dziewczyn ze sklepu TVS, a oto trzy numery telefonów. 32 608 99 06, 32 608 99 39, 32 608 99 20. Koszt połączenia według taryfy operatora. Albo zamawiacie przez internet www.tvs.pl.
tvs.pl/sklep.